Stowarzyszenie Fotoreporterów wybrało zdjęcie Tadeusza Koniarza jako najlepsze w kategorii Fotoraport Polska. Nagrodzone zdjęcie poświęcone jest zaczarowanej galerii, czyli wystawie artystów nieprofesjonalnych w Pacanowie Barbary i Tadeusza Buczyńskich.
To jest zdjęcie przedstawiające państwa Buczyńskich. To są ludzie, którzy zajmują się rzeźbą, artyści ze Świętokrzyskiego. Mieszkają w przyczepie i ja jeździłem do nich przez trzy miesiące. Obserwowałem ich życie, jak oni żyją, co robią, jakie mają wystawy. Także byłem na wystawie w Połańcu. No i zrobiłem o nich fotoreportaż. Szykuję też może jakąś, jakiś projekt z tego zrobić, jakąś większą rzecz, obserwując ich życie teraz też po, w tym roku, dlatego że troszeczkę im się polepszyło. Mieszkali w Pacanowie, byli zupełnie odcięci od, od wszystkiego, w zasadzie od świata, łącznie z tym, że nie mieli ani wody w, tam w pobliżu, ani ubikacji, ani światła, także życie w dwudziestym pierwszym wieku w centrum Pacanowa, ale dosyć straszne. I dlatego to mnie jakby ujęło. Chciałem jakby taki materiał interwencyjny zrobić z tego. No wyszło troszeczkę coś innego, bo dlatego, że robiąc zdjęcia zauważyłem ich taką ich, no powiedzmy, miłość do siebie. Takie bardzo bliskie relacje między sobą. Ja myślę, że to ich trzyma, że takie zgranie w ogóle w tym, co robią i jak żyją, i, i to ich bardzo spaja i, i, i to chciałem pokazać na zdjęciach.
Była to już druga edycja konkursu, w której swoje prace zgłosiło czterdziestu dziewięciu fotografów z całej Polski. Celem konkursu jest wskazanie najbardziej wartościowych fotografii opowiadających o dwa tysiące szesnastym roku. W hali Wisły Kraków odbył się dwudziesty drugi Wielki Integracyjny Bal Charytatywny organizowany przez Fundację Prometeusz. Była to okazja do wspólnej zabawy najmłodszych w różny sposób dotkniętych przez los. Na bal przybył także święty Mikołaj, który obdarował najmłodszych prezentami. Dzieci wraz z rodzicami i opiekunami mieli okazję do integracji przy wspaniałej muzyce i podczas rozmaitych konkursów.
Za nami turniej trampkarzy w Kazimierzy Wielkiej. W zawodach udział brały także drużyny z naszego regionu. Do finału rozgrywek dotarli trampkarze Tarnowi, którzy jednak polegli w walce o pierwsze miejsce. Młodzi reprezentanci Bruk-Betu Termaliki Nieciecza zajęli czwartą pozycję.
Uważam, że był dla, dla nas bardzo udany. E, wygraliśmy trzy mecze, dwa zremisowaliśmy e, i jeden mecz przegraliśmy. E, pozwoliło nam to zająć e, czwarte miejsce w rywalizacji na dziesięć zespołów. E, uważam, że chłopcy fajnie się zaprezentowali. E, troszeczkę dzisiaj w, w naszym zespole zawodziła skuteczność, bo w większości meczów kontrolowaliśmy grę, e, dochodziliśmy do sytuacji podbramkowych, no ale, ale w tej finalizacji brakło, no i to zaważyło na tym, że, że nie zajęliśmy wyższego miejsca dzisiaj. E, a dość pechowo też trzecie miejsce przegraliśmy w karnych. My teraz wracamy, jesteśmy w trakcie obozu piłkarskiego w Dąbrowie Tarnowskiej w hotelu Crystal Park. Tam mamy bazę i dalej trenujemy na obiektach własnych tutaj w Termalice i również na hali sportowej i przygotowujemy się do gry na dużym boisku w lidze. Dzisiejsze rozgrywki tutaj na hali to był taki dodatek dla nich, taka zabawa, a, a docelowo no, dla każdego największą radością to jest gra na, na trawie.
Chłopaki zaczęli tak dosyć bardzo spokojnie, rozkręcaliśmy się z meczu na mecz. Generalnie chłopaki z dwa dwa i dwa trzy rocznika jest, są w tym momencie na obozie. Wczoraj mieliśmy dosyć ciężki trening i sami przed meczem mówili, przed tym pierwszym, drugim meczem, że mają dosyć nogi ciężkie. Rozbiegali to i z meczu na mecz było lepiej. Brakło trochę skuteczności w finale i trochę szczęścia.
Cały turniej wygrała drużyna Szkółki Piłkarskiej Trzciana. Za nami czternasta kolejka Tarnowskiej Ligi Futsalu. W pierwszym spotkaniu A F T M P zremisował dwa do dwóch z Gryfem Bożęcin. Drugi mecz zakończył się wysokim zwycięstwem Lumaro Elbud, które pokonało sześć dwa Kocik Grabówkę. Trzecie starcie to Grad Bramek i wygrana dziewięć sześć Topikaru nad ekipą Kontrol Proces Lux Torpeda. Na koniec grupa Azoty Prorem ograła pięć zero Pchełkowski Tarspet. W tabeli na czele Lumaro Elbud, za ich plecami Topikar Autoczęści i grupa Azoty Prorem. Szersza relacja w programie Futsal w Tarnowie o godzinie dwudziestej piętnaście na kanale Amazing w sieci kablowej Multimedia Polska.